Kalendarz Dobry Zasiew dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Piątek, dwudziestego czwartego stycznia. Błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i strzegą go. Ewangelia Łukasza, jedenasty rozdział, dwudziesty ósmy werset. Chcąc przeprawić się przez przełęcz Forno w szwajcarskim Parku Narodowym w Cernes, dojeżdża się do bardzo wąskiego zakrętu, który nazwany jest Niedźwiedzią Pułapką. trzeciego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku ten zakręt stał się przyczyną śmierci dwóch kierowców, którzy wjeżdżając na skrzyżowanie z nadmierną prędkością zderzyli się. Obydwa pojazdy zostały doszczętnie zniszczone. Potwierdziła się prawda, że kto nadmiernie się spieszy, ostatecznie traci na czasie. Często jednak postępujemy tak w naszym życiu. Wszystko robimy szybko, powierzchownie i nerwowo, nie mając czasu na rzeczy tak fundamentalne, jak uczenie się miłości czy słuchanie innych. Nie dbamy o nerwy i o zdrowie, a po latach zaskakuje nas poważna choroba. A jeśli biegniemy na oślep, nie dbając o relacje z Bogiem i wieczność, co wtedy, gdy bezpowrotnie minie nasz czas? Pan Jezus pyta, albowiem cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swojej szkodę poniósł? Król Salomon na koniec swoich rozmyślań dochodzi do wniosku. Jak wyszedł z łona swojej matki, tak znowu wraca nagi. Jak przyszedł i pomimo swojego trudu nic z sobą nie zabiera. I to jest właśnie ten bolesny wypadek. Jak przyszedł, tak musi odejść. Jaką tedy ma korzyść z tego, że na próżno się trudził? Przystań więc, wsłuchaj się w głos Boga, który pragnie cię poprowadzić do prawdziwego pokoju i ratować cię, zanim nastąpi prawdziwy i nieodwracalny dramat.